W trzeciej części Harry'ego Pottera pojawia się bogin z szafy. Jeśli staniemy przed boginem, to zmieni się on w coś, czego najbardziej się boimy. Dziś staniemy przed kilkoma takimi przerażającymi żywieniowymi zjawami. Rozprawimy się z nimi, wykorzystując nie tyle magiczne, co naukowe doniesienia. I podobnie jak czarodzieje, spróbujemy je odczarować. A ja nazywam się Ola Olsson i właśnie o tych strasznych mitach żywieniowych opowiem Wam w dwunastym odcinku podcastu Mówię jak zdrowo. Miejscu, w którym usłyszycie inspirujące rozwiązania, by żyć smaczniej, zdrowiej i po prostu przyjemniej. A zapis tekstowy tego odcinka znajdziecie na wiem jak zdrowo kropka p l ukośnik dwanaście, jak dwunasty odcinek. Czy zastanawialiście się kiedyś, czemu wierzymy w różne mity żywieniowe? Dawniej pewnie wynikało to z braku wiedzy, bo nie mogliśmy dokładnie przebadać żywności, nie wiedzieliśmy do końca jak działa, więc zostawało sporo miejsca na domysły. Zwłaszcza, że nieprzebadana żywność mogła okazać się niebezpieczna dla zdrowia i życia. Zanim powstał atlas grzybów, nawet wyjście do lasu na grzybobranie było jak gra w rosyjską ruletkę. I myślę, że dawniej porównanie emocje jak na grzybach mogły mieć zupełnie inny wydźwięk. No dobrze, dawniej mieliśmy za mało wiedzy, a dziś, w dobie laboratoriów, gdzie każda pestka maliny może być obejrzana pod mikroskopem ze wszystkich stron, czemu wciąż mamy tak wiele mitów żywieniowych? Być może to efekt powtarzania tych starych, nie do końca poprawnych przekonań. A być może tego, że chcemy wierzyć w magiczne działanie żywności. Jak mawiał sarkastycznie jeden z moich profesorów, rosół skóry, dekapitowanej podczas pełni księżyca, gotowany na wodzie prosto ze studni, czerpanej drewnianym wiadrem. Oto jest to, co zapewni nam zdrowie. A przy okazji o tym, jakie magiczne właściwości przypisujemy jedzeniu, usłyszycie także w trzecim odcinku podcastu, w którym poruszyliśmy temat superfoods. Wracając do mitów, dziś oprócz starych, błędnych przekonań mamy też nadmiar nowych informacji, które zalewają nas ze wszystkich stron. I czasem ciężko na pierwszy rzut oka czy ucha odróżnić prawdę od nonsensu i od kredensu. Zwłaszcza, że niewielu jest specjalistami od żywienia, no a w szkole edukacja żywieniowa jest powiedzmy mizerna.
W efekcie jedzenie, które przecież powinno być źródłem przyjemności, zaczyna budzić grozę. I okazuje się, że tym strasznym miejscem, które przyprawia nas o gęsią skórkę, może być nasza własna kuchnia i lodówka pełna kolorowych produktów, które tylko czekają, aż zmieszamy je niewłaściwie i sami sobie zaszkodzimy. I właśnie te lęki odbierają nam przyjemność z jedzenia, więc warto je rozbroić. A lęki najlepiej rozbroić wiedzą. Drodzy słuchacze, bądźmy dziś jak ekipa Ghostbusters, niczym pogromcy żywieniowych strachów. I udajmy się do przyprawiającego o gęsią skórkę świata mitów żywieniowych. Mieszkają tu takie stwory jak mordercze ogórki czyhające na witaminę C z pomidorów, czy kalorie, które o godzinie osiemnastej rosną w siłę niczym potwory w kosmicznym meczu. No i oczywiście ta straszliwa kawa. Zacznijmy od picia kawy, bo jest taki pogląd, że może prowadzić do dramatów, przy których historie z ukrytej prawdy są tylko przewidywalną bajką na dobranoc. Wieść głosi, że kawa działa odwadniająco, wypłukuje magnez i że podnosi ciśnienie skuteczniej niż domy strachów czy telefon do przychodni. Weźmy więc do ręki filiżankę małej czarnej i przyjrzyjmy się, czy taki diabeł straszny. Po pierwsze, wykazano, że umiarkowane spożycie kawy, a przez umiarkowane rozumiemy do czterech filiżanek dziennie, nie zagoni nas błyskawicznie do łazienki, a zatem nie ma działania odwadniającego. A jeśli nie ma takiego działania, to nie ma też działania wypłukującego minerały. Tu najczęściej cień podejrzeń pada na wypłukiwanie magnezu. Owszem, kawa może wpływać na wchłanianie niektórych substancji, natomiast siłą nie wyciska z nas ani magnezu, ani innych minerałów. Po drugie, kawa faktycznie podnosi ciśnienie krwi, jednak u osób zdrowych tylko w niewielkim stopniu. O ile pijemy nie więcej niż pięć filiżanek dziennie, nie musimy się obawiać nadmiernego pobudzenia i wyższego ciśnienia krwi. Podsumowując, kawa nie odwadnia, ale to zawsze płyn, więc nic dziwnego, że prędzej czy później zaprowadzi nas do toalety. Nie wypłukuje też w znaczącym stopniu minerałów i ma niewielki wpływ na ciśnienie krwi. Co więcej, umiarkowane spożycie kawy korzystnie wpływa na nasz organizm. Pijąc kawę jesteśmy bardziej skoncentrowani, poprawiamy insulinowrażliwość i obniżamy stan zapalny. Kawie w umiarkowanych ilościach możemy więc dać zielone światło. A być może słyszeliście, że kawa powinna być czarna jak piekło, mocna jak śmierć i słodka jak miłość.
Skoro o miłości mowa, to przyjrzyjmy się Romeo i Julii wśród warzyw. Tragicznej parze w postaci ogórka i pomidora. Zacznijmy od faktu, ogórek zabija witaminę C z pomidora. To fakt, bo w świeżym ogórku jest askorbinaza, a więc enzym, który rozkłada kwas askorbinowy, czyli witaminę C. Enzym z ogórka rozkłada witaminę C z pomidora i w efekcie nasz organizm tej witaminy C po prostu nie dostanie. I być może teraz scrollujecie w głowie przepisy z tym przerażającym połączeniem ogórka i pomidora. A więc nigdy więcej sałatki greckiej? Nigdy więcej burgera z pomidorem i ogórkiem? A co jeśli wam powiem, że można? Bo można. Ja na przykład uwielbiam twarożek z pomidorem, ogórkiem i szczypiorkiem i nie eksmitowałam pana ogórka z tego pysznego śniadania. Ktoś by pomyślał, dietetyk, jedno życie ma i tak nim szasta. Otóż, moi drodzy, źródeł witaminy C w diecie jest całkiem sporo, a tak między nami, pomidor wcale nie jest najlepszym z nich. Jeśli zależy nam na witaminie C, to polecam C jak cytrusy, a oprócz tego żurawinę, dziką różę i porzeczki. Z warzyw najwięcej witaminy C mają warzywa zielonego koloru oraz papryka w dowolnym odcieniu. No a wracając do naszej tragicznej pary, pomidora i ogórka można łączyć bez obaw o utratę witaminy C. Bo każdy z nas ma tę moc sprawić, by ten ogórkowy enzym, czyli askorbinaza, stał się nieaktywny. Wystarczy dodać coś kwaśnego. Wszelkie ogórki kiszone, korniszony czy dania z dodatkiem soku z cytryny lub octu balsamicznego skutecznie uratują witaminę C. Dobrym źródłem witaminy C są na przykład owoce. Ale słyszeliście pewnie, że owoce są strasznie kaloryczne. Zapewne słyszała o tym pewna pani, która na zakupach powiedziała do męża: bananów nie kupujemy, bo są kaloryczne, a od winogron się tyje. Biedny mąż obszedł się smakiem i kupił kwaśne jabłka i marchewkę. True story. Skąd zatem takie przekonanie, że owoce są przerażająco kaloryczne? Prawda jest taka, że owocom się mocno oberwało przez soki, nektary i napoje owocowe. Bo takie soki to akurat całkiem spora ilość cukru i w przeciwieństwie do świeżych owoców, soki mają niewielką zawartość błonnika, który odpowiada za nasze uczucie sytości. W efekcie po zjedzeniu kilku owoców możemy czuć się najedzeni, a przecież może się tak zdarzyć, że wypijemy kilka szklanek soku owocowego w ciągu dnia, nieświadomi ile kalorii i cukru spożyliśmy.
I też jest tak, że niektóre owoce są bardziej kaloryczne, jak wspomniane banany i winogrona czy mango. Natomiast owoce mają za pazuchą sporo witamin, składników mineralnych i błonnika, czyli tego, co w naszej diecie jest niezbędne. A wiele i wielu z nas tak się boi tych kalorii, że nie je wystarczająco często owoców, ani warzyw. Potwierdza to Narodowy Test Zdrowia Polaków, w którym w dwa tysiące dwudziestym roku wzięło udział ponad czterysta tysięcy osób. I w tym teście jedynie trzydzieści cztery procent odpowiedziało, że je owoce codziennie, a trzydzieści procent, że chrupie warzywa każdego dnia. Tak więc aż dwóm trzecim Polek i Polaków zdarzają się dni bez owoców i warzyw. Ani jednego jabłka, ani jednego pomidora w ciągu dnia. A moja dobra rada brzmi: jedzmy warzywa i nie bójmy się owoców. Pamiętajmy, że owoce owszem mają kalorie, ale mają też dużo błonnika, witamin i składników mineralnych. Tak więc są zdrowe i zdecydowanie bardzo potrzebne. Owoce mogą także pomóc nam uporać się z ochotą na słodycze. I tu na naszej drodze staje kolejny strach, zwłaszcza znany osobom, które chcą co nieco schudnąć. Przekonanie, że będąc na diecie nie można jeść słodyczy. Ani jednego batonika, ani jednej kostki czekolady. I czasami myślimy wszystko albo nic. I że jeśli zdarzy nam się zjeść coś słodkiego, to źle. I musimy to odpokutować, więc kolejne dwa dni kiszki nam marsza grają. A jak już się zapewne domyślacie, wcale nie musi tak być. Bo nawet jeśli raz na jakiś czas do koszyka na zakupach wpakuje nam się batonik czy orzeszki w czekoladzie, to świat się nie zawali. Z doświadczenia wiem, że łatwiej od czasu do czasu coś słodkiego po prostu zjeść, niż zrezygnować ze wszystkiego, co wcześniej lubiliśmy i czekać, aż skończymy w końcu dietę, by pozwolić sobie na słodyczową ucztę. Znam osoby, które jedzą słodycze nałogowo, a i tak chudną, bo nadal w ciągu dnia zjadają mniej kalorii niż wynosi ich zapotrzebowanie. Czy to zdrowo? No średnio. A czy to oznacza, że możemy jeść coś słodkiego na co dzień? Wszystko zależy od jakości pozostałych posiłków spożytych w ciągu dnia, od naszej aktywności fizycznej oraz od jakości i ilości słodyczy, które zamierzamy zjeść. Pamiętajmy, że wszystko jest dla ludzi i że to dawka czyni truciznę. A także, że słodkości możemy świadomie wpleść w zrównoważoną dietę. Na przykład w myśl zasady osiemdziesiąt na dwadzieścia, gdzie dajmy na to na przestrzeni tygodnia osiemdziesiąt procent tego, co jemy, jest pełnowartościowe, a dwadzieścia procent nieco bardziej zachciankowe jedzenie. I jeśli tylko nie będziemy przekraczać naszego zapotrzebowania kalorycznego, niebo nie spadnie nam na głowę.
I przyznam wam się, choć nie ma się czym chwalić, bo to taka moja słabość, że wiele razy zdarzyło mi się usłyszeć: to ty możesz jeść słodycze? A nie jesteś czasem dietetykiem? To tak jakby powiedzieć komuś: stosujesz suplementy diety? A nie jesteś czasem farmaceutą? I tu nam się z mroku wyłania kolejny strach. Suplementy diety i leki. Zło wcielone. Skaza z króla lwa w naszej codzienności. I myślę, że nie tylko mnie niepokoi, że często w bloku reklamowym cztery na pięć reklam to reklamy leków i suplementów diety. W przypadku Polsatu to czterdzieści na pięćdziesiąt reklam. I te preparaty są dosłownie na wszystko. Na brak apetytu, na apetyt, na sen, żeby zasnąć i na sen, żeby nie zasnąć, na niepogodę, na wiatry. Ludzie, zatrzymajcie tę karuzelę szaleństwa. To jak to jest z tymi suplementami? Złe czy dobre? A może to bardziej elegancki sposób na wyrzucenie pieniędzy w błoto? Żeby zrozumieć, po co nam suplementy diety, przyjrzymy się, czym właściwie są i jakie mają zadanie. Mówiąc najprościej, suplementacja to uzupełnienie diety, czyli spożywamy te witaminy i składniki mineralne, których z jakichś powodów w naszej diecie brakuje. Trzy najczęstsze wskazania do suplementacji to po pierwsze, gdy mamy zwiększone zapotrzebowanie i duże ryzyko niedoborów pokarmowych, czyli na przykład niedobór witaminy D w okresie jesienno-zimowym. Drugi przykład to gdy stosujemy diety eliminacyjne i rezygnujemy z pewnych produktów lub grup produktów, czyli na przykład niedobór witaminy B dwanaście u wegan. A trzecie takie wskazanie do suplementacji to gdy zmagamy się z pewnymi schorzeniami i przyjmujemy leki wymagające wyższych dawek witamin czy składników mineralnych, czyli na przykład wyższych dawek kwasu foliowego podczas stosowania leków cytostatycznych. Pamiętajmy, że suplementy diety to nie tiktaki. Istnieją wskazania, by je stosować, jednak najpierw sprawdźmy, czy w ogóle ich potrzebujemy. Jest wiele osób, które nadużywają suplementów, a z drugiej strony wielu jest przerażonych wizją łykania hormonów czy innych leków zapisanych przez lekarza. Zawsze gdy słyszę, a uwierzcie mi, słyszę to naprawdę często, ja to się nie chcę truć tymi hormonami, jakoś ogarnę tą tarczycę dietą. To myślę sobie, okej, a gdyby amputowano ci rękę, to też byś nie korzystał z protezy, bo jest z plastiku i silikonu? Bo są takie sytuacje, w których nasz organizm sobie po prostu nie poradzi i potrzebujemy skorzystać z pomocy medycyny.
Nie zrozumcie mnie źle, ja nie jestem fanką łykania leków na potęgę i uważam, że niektóre z nich są niestety zbyt łatwo dostępne. Na przykład leki przeciwbólowe leżące obok gum do żucia w supermarkecie. Ulotki są długie, więc niektórzy kończą ich czytanie na dawkowaniu, a często po prostu spożywają te leki, gdy coś ich boli. I to jest właśnie coś, co mnie przyprawia o gęsią skórkę i mrowienie karku. To jest coś, czego powinniśmy się bać. Podsumowując, zdarza się, że suplementy diety i leki są nam potrzebne, ale fakt, że często są dostępne bez recepty, nie oznacza, że możemy je stosować bez umiaru. W razie wątpliwości skonsultujmy się z farmaceutą. Wyjdźmy z apteki, by przyjrzeć się kolejnemu mitowi, bo oto na naszej drodze staje ten okropny, oblepiający wszystko tłuszcz. Nie od dziś wiemy, że tłuszcz to najbardziej kaloryczny makroskładnik. Dostał więc taką łatkę, unikajmy go, kiedy tylko się da. No bo inaczej to jesteś tym, co jesz, czyli jemy tłuszcz, to sami będziemy tłuści. Skąd właściwie wzięło się takie przekonanie? Zerknijmy na kartę historii, kiedy to w latach sześćdziesiątych przeprowadzono sekcję zwłok na młodym, niezwykle otyłym pacjencie. Przyczyna śmierci? Zatrzymanie akcji serca. Po przecięciu tętnic denata okazało się, że są zatkane złogami tłuszczu. Nie trzeba było długo czekać, by to właśnie tłuszcz został uznany winnym morderstwa tego mężczyzny. Po latach wiemy już, że przyczyną śmierci była najpewniej kombinacja diety bogatej w produkty przetworzone, tłuszcze utwardzone i cukry, a także brak ruchu. W efekcie wytworzyła się ogromna ilość tkanki tłuszczowej, która uciskała na narządy. Tak więc to nie samo spożywanie tłuszczu wywołało otłuszczenie organizmu. Co zatem z tym tłuszczem? Można go jeść, czy nie można? Można, a nawet trzeba, bo tłuszcz jest nam potrzebny. A znajdziemy go nie tylko w daniach smażonych na patelni. Orzechy, nasiona, pestki, dobrej jakości oleje zimnotłoczone – to wszystko warto włączyć do naszej codziennej diety. Zwracajmy jednak uwagę na ich ilość. Oleje odmierzajmy łyżką zamiast lać je prosto z butelki, a orzechy przełóżmy do miseczki. Pomimo że są naprawdę zdrowe, mają też całkiem sporo kalorii, nawet w niewielkiej ilości. Wiem, że często kusi nas, by jeść orzechy prosto z opakowania, jednak wtedy nie wiemy, ile dokładnie zjedliśmy podczas Netflixowego seansu.
I właśnie, nadchodzi wieczór. Siadamy na kanapie z książką, telefonem czy pilotem w ręku. Myślę, że wielu z nas taki moment relaksu brutalnie przerwało kiedyś burczenie w brzuchu. Idziemy więc do kuchni, a tam złowieszczo, bywa, że nawet czerwonymi cyframi, patrzy na nas godzina osiemnasta zero jeden. I nici z jedzenia. Bo zapewne słyszeliście, że pingwiny to tak naprawdę jaskółki, które jadły po osiemnastej. Albo że jedzenie po osiemnastej jest przerażająco kaloryczne, a do tego nie zdąży nam się strawić, zanim położymy się spać, więc po prostu przytyjemy. W wielu mitach jest ziarnko prawdy, tak jest i tym razem. Weźmy zatem lupę w dłoń i przyjrzyjmy się temu ziarnku. Jeśli nie jemy po osiemnastej, to siłą rzeczy spożywamy w ciągu dnia mniej jedzenia, a tym samym mniej kalorii, dzięki czemu możemy po prostu skutecznie kontrolować masę ciała. W dietetyce nazywamy to postem przerywanym. Jemy tylko w określonym przedziale czasowym w ciągu dnia, czyli na przykład od dziesiątej do osiemnastej. I jeśli komuś to odpowiada, czuje się dobrze, to nie ma w tym nic złego. Jednak taki post przerywany nie jest nam niezbędny, by schudnąć czy utrzymać masę ciała. A czy jeśli zjemy kolację o dziewiętnastej, to faktycznie nie zdąży nam się strawić? Może tak być. Jeśli zjemy dużą i ciężkostrawną kolację, na przykład pizzę gigant z podwójnym serem, a potem położymy się na kanapie i zaśniemy przed dwudziestą drugą, to tak, nasz organizm może mieć trudności ze strawieniem posiłku przed snem. Natomiast nie jest prawdą, że jedzenie po osiemnastej tuczy samo w sobie, albo że niejedzenie po osiemnastej samo w sobie odchudza. Wszystko rozchodzi się o ilość jedzenia spożytego w ciągu dnia. Co więcej, powiem Wam, że są takie sytuacje, w których przekąska nocna jest wskazana. Takie szczęście mają na przykład kobiety w ciąży. Z drugiej strony, często oczy całego świata są zwrócone na przyszłą mamę i dostaje ona po rękach za każdym razem, gdy po coś sięga. Niby jedz za dwoje, ale tego broń wszystkie duchy nie. Tamtego też nie, bo w ciąży to strach. Strach patrzeć na truskawki, a co dopiero jeść? Strach kawę pić. Strach zjeść coś słodkiego, bo się dziecko uzależni. A sio wszystkie strachy. No to jak strachy przegonione, to teraz konkrety. W ciąży warto jeść nie za dwoje, a dla dwojga. Kobieta w ciąży ciągle jest na stand-by'u, a głos w jej centrum dowodzenia regularnie pyta: a czy ten ser jest z pasteryzowanego mleka? A czy w tym daniu jest alkohol? Czy jest w nim surowe mięso lub surowa ryba?
To jest ważne, bo w ciąży nie powinno się spożywać produktów niepasteryzowanych, alkoholu oraz surowych produktów pochodzenia zwierzęcego, czyli mięsa, ryb i jaj. O ile w przypadku alkoholu i innych używek jest to oczywiste, no bo nie istnieje żadna bezpieczna dawka, o tyle w przypadku pozostałych produktów głównym celem jest uniknięcie zatrucia pokarmowego. Bo kto choć raz się zatruł, ten wie, że to nic przyjemnego. W tym wypadku nic przyjemnego dla przyszłej mamy, a może się okazać groźne dla rozwijającego się malucha. A co z cytrusami i truskawkami? Co z czekoladą? Co z glutenem? Otóż badacze stwierdzili, że nie ma związku pomiędzy ich spożyciem w ciąży a występowaniem alergii pokarmowych u dziecka. Urozmaicona dieta w ciąży to coś, za co powinno się chwalić, a nie palić na stosie. O ile przyszła mama czuje się dobrze i je wiele produktów nisko przetworzonych, lekkostrawnych, to na zdrowie. Dla Was obojga. O żywieniu w ciąży mówiłam też w poprzednim odcinku podcastu, tak więc przyszłe mamy i ich bliskich zapraszam do odcinka jedenastego. A na koniec tego odcinka mam dla Was wskazówki i pewne spostrzeżenia. Zacznę od moich spostrzeżeń. Zajrzałam niedawno do kolorowego magazynu dla kobiet i lukierkowe barwy i krzyczące hasła sprawiły, że miałam wrażenie, że spaceruję po wesołym miasteczku. No ale do czasu. Bo gdy wczytałam się w treść, to czułam się, jakbym błądziła w domu strachów pełnym komunikatów. Kawa odwadnia, tłuszcz jest zawsze zły, nie jedz tego, to niezdrowe, od tego zrobi ci się celulit wodny. I odwrotnie. Ten produkt jest zdrowy, tamten w ogóle super, tylko ten zapewni ci zdrowie i gładką skórę na udach. Czy to nie jest właśnie tak, że czasami dajemy się ponieść krzykliwym hasłom i sensacyjnym komunikatom? Mam dla Was trzy wskazówki, jak nie zwariować na tej karuzeli strachu i wątpliwości. Pierwsza. Gdy słyszymy jakieś doniesienia zdrowotne, to sprawdzajmy ich źródła i zawsze zastanawiajmy się, na ile tym źródłom możemy zaufać. A jeśli coś budzi naszą wątpliwość, to po prostu sięgajmy też do innych źródeł wiedzy. Druga. Warto trzymać się głównych założeń racjonalnego żywienia, a jednocześnie pozwolić sobie od czasu do czasu na odejście od nich. Byle nie za często i nie za daleko.
I trzecia, ostatnia. Słuchajmy swojego organizmu. Pamiętajmy, że to, co służy innym, nie musi być idealną opcją dla nas i odwrotnie. Są osoby, którym owoce nie służą i które zapewne nie będą ich jeść. Są takie, które kończą jeść przed osiemnastą, bo z tym czują się po prostu lepiej. I to jest zupełnie naturalne. Pamiętajmy, że jedzenie nie musi być skomplikowane i podstępne. I jeśli będziemy stosować się do dobrych zasad przez większość czasu, to później możemy sami sobie powiesić w kuchni plakat z angielską mądrością. Keep calm and eat what you love. I tym pozytywnym akcentem zakończę dwunasty odcinek podcastu Mówię jak zdrowo. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia za dwa tygodnie. Hej do!